Witam Państwa bardzo serdecznie tu w Tarnobrzegu, na tym kompleksie boisk, pięknych boisk, gdzie możemy rozegrać taki festiwal, czwarty już festiwal piłki kobiecej Podkarpackiego Związku Piłki Nożnej.
Jest to największa chyba tego typu impreza, gdzie tyle dziewcząt i kobiet bierze udział w takiej niesamowitej imprezie sportowej.
Co roku nam się powiększa liczba uczestniczek i z tego jesteśmy bardzo dumni, bardzo się cieszymy. To wyjątkowa dla nas okazja, żeby też sprawdzić wasze przede wszystkim umiejętności, a one są bardzo wysokie, najwyższe w Polsce, bo nikt takiego festiwalu nie organizuje tak jak tutaj Podkarpacki Związek Piłki Nożnej.
Futbol to nie jest tylko domena męska. Jesteście wzorem determinacji, kobiecej siły i przyjaźni. Nie sposób nie wspomnieć o reprezentacji kobiecej piłki nożnej. Możemy obserwować nasze zawodniczki na międzynarodowych arenach. Są one inspiracją dla wielu dziewcząt takich jak wy. To co? Życzę wam wspaniałych bramek, pięknych emocji i spełnienia sportowych marzeń. Powodzenia!
Chciałbym podziękować tutaj w sposób szczególny pierwszej damie, że zaszczyciła nasz tutaj ten festiwal dzisiaj i bardzo, bardzo za to dziękujemy. Dziękujemy, bo to rzeczywiście, kochane dziewczyny, zawodniczki, piłkarki, to jest dla was. Pierwsza dama przyjechała dla was tutaj, żeby być z wami, żeby z wami kibicować każdej drużynie, każdej piłkarce. I dlatego ogromne brawa jeszcze raz dla pierwszej damy, na pewno się należą. Jestem przekonany, że na pewno w przyszłości będziemy tych turniejów jeszcze więcej organizować, dlatego przez cały rok, bo też z nami jest jak gdyby też i pomysłodawca, bo zawsze ze mną rozmawiał na ten temat niejednokrotnie. Ten, który właśnie jego bramka pozwoliła nam grać na Mistrzostwach Świata w Republice Federalnej Niemczech. Jan Domarski, witam go również bardzo gorąco. To on położył Anglię na kolana, tak, tym strzałem, tą bramką zdobytą. Dzięki temu właśnie później królem strzelców został Grzegorz Lato, też z Podkarpacia.
Ja zwrócę się do was, kochane dzieci, drogie, drogie dziewczynki. Jesteśmy tu dzisiaj z Niną nie bez powodu w takim składzie. To znaczy ja bardzo życzę oczywiście wam w krótkim terminie fantastycznych sportowych emocji, pięknych bramek, gry fair play, ale w dłuższej perspektywie mam życzenie dla was i dla Niny. To znaczy, żebyś tutaj, Nina, znalazła przyszłe reprezentantki Polski, E, zawodniczki, które zastąpią e, Ewę Pajor i zawodniczki, które grają u siebie w reprezentacji, a wam, dziewczynki, życzę, żebyście w reprezentacji Polski odgrywały co najmniej taką rolę jak te, które grają aktualnie. Fantastycznych sportowych emocji, bawcie się dobrze. Jestem przekonany, że to nie jest czwarty, ostatni, tylko czwarty, pierwszy w tej nowej perspektywie, którą tu pan prezes Golba realizuje. Bawcie się dobrze, dużo bramek, sportowych emocji e, i gry fair play, bo to najważniejsze.
Chciałabym, żeby każda z was, która tu jest, miała marzenia i zrobiła wszystko, żeby te marzenia zrealizować, bo wszystko w życiu, co osiągamy, zaczyna się od marzeń.
Dziękuję pierwszej damie oczywiście za to, że zaszczyciła nas swoją obecnością. To dodatkowo dodaje rangi temu wydarzeniu. Drodzy Państwo, drugi raz Tarnobrzeg jest świadkiem i organizatorem i współorganizatorem wielkiej imprezy sportowej, imprezy kobiecej imprezy sportowej. W czerwcu mieliśmy tutaj możliwość gościć oczywiście między innymi naszą reprezentację z panią selekcjoner na czele. Naprawdę niedużo brakło, abyśmy mogli się niesamowicie cieszyć, a emocje były bardzo duże, zabrakło nam jednej bramki. I drodzy, drodzy, droga młodzieży, życzę wam tego, żeby dzisiaj nie zabrakło nic, żeby nie zabrakło emocji, nie zabrakło zdrowej, sportowej walki. Ja dzisiaj chciałbym tutaj z wami stać i zdecydowanie lepiej bym się czuł, jakbym stał z wami w stroju sportowym, ponieważ z tego środowiska również się wywo- wywodzę i wiem, co czujecie, wiem, jakie to są emocje i życzę wszystkiego, wszystkiego dobrego. I jeszcze z tej okazji chciałbym serdecznie podziękować Polskiemu Związkowi Piłki Nożnej, Podkarpackiemu Związkowi Piłki Nożnej z panem prezesem na czele za to, że dostrzegł Tarnobrzeg, za to, że wybrał Tarnobrzeg i kolejny raz możemy gościć tego typu e, imprezę. Dzisiaj promujemy zdrowie, promujemy sport, promujemy kobiecą piłkę nożną. Drodzy Państwo, życzę wszystkiego, wszystkiego dobrego, świetnych emocji. Jeszcze raz dziękuję pierwszej damie za wizytę w naszym mieście.
W dniu dzisiejszym mamy wyjątkowego gościa, dlatego bardzo proszę o otwarcie pierwszą damę Rzeczypospolitej Polskiej, panią Martę Nawrocką. Bardzo proszę.
Rzucam? To co? Otwieramy czwarty festiwal podkarpackiej piłki nożnej. Wow!
O, brawo, jest, brawo! Świetnie, zaczynamy!
To jest czas dla fotoreporterów, stacje telewizyjne, stacje radiowe, fotoreporterzy również są z nami, relacjonują to, co będzie się tutaj dzisiaj nam działo. Zobaczcie, jak to jest wielka, jaka to jest piękna piłkarska rodzina.